Teraz pokażę przepis na sałatkę w stylu nieistniejącej już Marcello Pizza z Kwidzyna. To była sałatka wiejska. Myślę, że dość dobrze udało się ją odtworzyć. Potrzebna będzie zielenina, w oryginale była to pekinka, mięso z kurczaka z rosołu, majonez, cebula, pomidor, koperek i jajko na twardo. Dobra, na talerzu ustawimy, układamy zieleninę, potem mięso, cebula. Nie żałujemy majonezu. Pomidor zimowy to się tak rozpada. Jajko. Dobra, jajko powiedzmy w całości. Pomidora też dołożę i koperek. Smacznego.